The city is more than a backdrop. It's a character in the film, which has become an emblem of New York City.
Miasto to nie tylko tło. To również postać z tego filmu, który stał się symbolem Nowego Jorku.
To this day, tourists wander the Upper East Side looking for Holly Golightly's townhouse
Po dziś dzień turyści chodzą po ulicach, szukając domu Holly Golightly.
and head to Tiffany's and ask where to get breakfast.
Potem idą do Tiffany'ego i pytają, gdzie można zjeść śniadanie.
But for all its charm, breakfast at Tiffany's is more complicated than may first appear.
Ale mimo całego uroku, śniadanie u Tiffany'ego jest bardziej skomplikowane niż się wydaje.
It's really about two young people in New York who are both getting by by trading sexual favors.
Film opowiada o dwojgu młodych ludzi zarabiających na życie usługami seksualnymi. Co się stało? Wyszłaś do toalety i zniknęłaś. Doprawdy, Harry? Harry to ten drugi.
You have Holly, who basically supports herself by, in effect, promising some kind of sexual fulfillment to men.
Holly utrzymuje się, obiecując mężczyznom jakiś rodzaj seksualnego zaspokojenia.
And then you've got Paul, who's the struggling writer who lives upstairs, who's being kept by a wealthy interior decorator.
Paul jest pisarzem, który mieszka na górze i utrzymywany jest przez bogatą dekoratorkę wnętrz.
So there are people coming to New York willing to do just about anything to get along.
Oboje przybyli do Nowego Jorku gotowi zrobić wszystko, żeby jakoś przeżyć.
300, she's very generous.
300? Jest bardzo hojna.
So by the week, the hour, or what?
To stawka za tydzień czy za godzinę?
It's quite a cynical vision of the city if you scratch a little bit of beautiful surface texture of the film.
Pod piękną fasadą ukazuje się cyniczna wizja miasta.
That tension between the surface glamour and the hard-knock reality of life runs through many New York movies.
Kontrast pomiędzy powierzchownym blaskiem a brutalną rzeczywistością przewija się w wielu filmach.
Nowhere is it more evident than in the many backstage stories that were set in the city.
Najbardziej widoczne jest to w fabułach umiejscowionych za kulisami teatru.
Tonight's merely the beginning.
To dopiero początek.
You're at the foot of the golden stair.
Jesteś u progu wielkiej kariery.
Lily Garland, I'm going to take you by this little hand higher and further than any woman of the theater has ever gone before.
Lily Garland, dzięki mnie zostaniesz gwiazdą większą niż jakakolwiek inna aktorka.
Show business, after all, offers the promise of fame and glamour.
Show biznes często obiecuje blask i sławę, ale kryła się za nimi ciężka praca.
But behind all the gloss was a lot of hard work, and the movies never shied from showing what it took to succeed on Broadway.
Filmy nigdy nie stroniły od pokazywania, czego potrzeba, by zaistnieć na Broadwayu.
Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Just a moment.
Chwileczkę.
That is the way an iceman would enter the house, not Mary Jones.
Tak wszedłby sprzedawca lodu. Musisz być nieśmiała.
Shy.
Spróbuj jeszcze raz.
Try it again. Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Well, just wait,
Jesteś w Ameryce.
you're in America now. You know, the old South does not yodel.
Tutaj się nie jodłuje.
In every little city and every little village around America, the place to make it was New York.
Nowy Jork był obiektem marzeń mieszkańców w całej Ameryce. Dostać się na Broadway oznaczało dostać się na sam szczyt.
It was the top of the line. Couldn't get any higher than being on Broadway in New York in the right venue. So a lot of films were made about Broadway, but they were made in Los Angeles.
Dlatego wiele filmów opowiadało o Broadwayu, chociaż kręcono je w Los Angeles.
Very few musicals were made in New York.
Niewiele musicali zostało zrobionych w Nowym Jorku.
One glorious exception was the few sequences that were shot in New York for On the Town.
Film Na przepustce jest chlubnym wyjątkiem.
The first movie I remember seeing that I can identify as a New York movie was On the Town.
Pierwszym filmem dziejącym się w Nowym Jorku, jaki widziałam, był Na przepustce. Było to dla mnie niemalże patriotyczne przeżycie, bo byłam wtedy bardzo związana z tym miastem.
That I remember as being an almost patriotic experience because I was such a New Yorker when I saw it.
New York, New York, a wonderful town. The Bronx is up and the battery's down. The people ride in a hole in the ground. New York, New York, it's a wonderful town.
From the backstage musicals of the 1930s to the gritty independent films about filmmakers on shoestring budgets in the 1990s, New York City has been the locus of more movies about people trying to make it in show business than any other place in the world.
Od musicali z lat 30. po niezależne produkcje z lat 90. o twórcach borykających się z niskim budżetem, Nowy Jork był najpopularniejszym miejscem akcji filmów o ludziach próbujących zaistnieć w showbiznesie.
Cross over to this mark.
Yes, I know my mark.
New York, New York, a wonderful town. The Bronx is up and the battery's down. The people ride in a hole in the ground. New York, New York, it's a wonderful town.
My entire life, my dad told me, look, if you're ever going to do anything with your life, make it happen in that city.
Mój ojciec powtarzał mi przez całe życie: jeśli chcesz coś osiągnąć, zrób to w tym mieście.
For some, making it in New York was a more dangerous proposition.
Dla niektórych sukces w Nowym Jorku wiązał się z poważnym niebezpieczeństwem.
Over the years, the movie capital has been the crime capital of the world.
Przez lata filmowe miasto zmieniło się w światową stolicę zbrodni.
When New York at the Movies returns, the city of danger.
Już za chwilę poznamy niebezpieczne oblicze Nowego Jorku.
It's the police! Stop or I'll shoot!
Movies about cops and robbers, gangsters and G-men have long dominated visions of New York City.
Filmy o policjantach, złodziejach, gangsterach, tajnych agentach zdominowały obraz Nowego Jorku.
In the beginning, the rules were simple.
Na początku zasady były proste.
Good was good,
Dobry był dobry, zły był zły,
bad was bad, and crime did not.
a zbrodnia nie popłacała.
Open up the police.
But after World War II, New York became the setting for a new shade of gray.
Po II wojnie światowej Nowy Jork przestał już być czarno-biały.
If someone can buy a raid on one of my banks by the name of a phone call, I want my $50,000 a year politician to tell me why.
Ktoś włamał się do mojego banku. Chcę, żeby opłacany przeze mnie polityk powiedział mi, jak to możliwe.
Got everything else, but I can't get into the safe.
Nie mogę dostać się do sejfu. Musieli zmienić kombinację.
They must have changed the combination.
There's no doubt that noir fits beautifully into the underside of New York, because in the world of poverty, crime is very, very attractive.
Film noir świetnie wpisuje się w ciemniejszą stronę Nowego Jorku, ponieważ tam, gdzie panuje bieda, zbrodnia jest atrakcyjna. Często to jedyny sposób na przeżycie.
It's the only way out very often, and nothing to lose.
In the noir films set in New York, sometimes you couldn't tell the good guys from the bad.
W filmach noir czasami trudno było odróżnić dobrych od złych.
Sometimes you could. The studios had a field day portraying the dark and moody New York City against which to set their lurid thrillers, full of shadowy fire escapes, abandoned bridges,
Studia zbierały obrazy ponurego, mrocznego Nowego Jorku, w których umieszczały akcje krwawych thrillerów. Ciemne zaułki, wyludnione mosty i skąpane w deszczu ulice.
and rain-slicked streets. And now, after decades away, Hollywood films were returning to the real New York City.
Po kilku dekadach hollywoodzkie produkcje wracały do prawdziwego Nowego Jorku.
As you see, we're flying over an island, a city, a particular city.
Lecimy nad wyspą, nad pewnym miastem.
And this is a story of a number of people, and a story also of the city itself.
To historia o grupie ludzi, ale też o samym mieście.
It was not photographed in a studio.
Ujęć nie kręcono w studiu, wręcz przeciwnie.
Quite the contrary.
About 1945, particularly Jules Dassin shooting Naked City, a lot of filmmakers started to add this element, which was a quote, reality, unquote, and almost like a semi-documentary approach.
Od lat 40., szczególnie jest to widoczne w Naked City, wielu filmowców kręciło sceny realistyczne, półdokumentalne. Kamery znów pojawiły się na ulicach Nowego Jorku.
And you started to get into the whole thing where the cameras were seen on the streets of New York once again.
There's some old movies where you see location shots in New York that are just so great.
W niektórych starych filmach widać kapitalne ujęcia Nowego Jorku.
I loved that aesthetic when they started to do that, when they started to say, let's travel, let's get the location shots.
Uwielbiałem taką estetykę i zdjęcia kręcone na ulicy.
It was really exciting.
To było ekscytujące.
And we knew the difference when we saw the real, real thing.
Kiedy oglądałem film mając 8-9 lat, rozpoznawałem poszczególne ulice.
I was about 8 or 9 years old, and we saw there was really certain streets, we knew them.
It wasn't always easy to film in New York.
Filmowanie w Nowym Jorku nie zawsze było łatwe.
It was too much red tape. There were too many people interfering.
Zbyt wielu ludzi było w to zaangażowanych i każdy wyciągał rękę.
Everybody's got their hand out.
We used to put aside $400 a day to pay the cops, and there was a standard rate for the captain, for the lieutenant, for whatever patrolman were in the area of the shooting.
Przeznaczaliśmy $400 dziennie na opłacenie policjantów. Inne stawki obowiązywały dla kapitana, inne dla porucznika, a inne dla posterunkowego.
You had to trot around to different departments and say the water department to get a permit to open a hydrant so you could do a wet down the street for your shot.
Trzeba było chodzić po różnych urzędach, żeby dostać pozwolenie na otworzenie hydrantu, żeby zmoczyć ulicę.
You know, you had to go to 60 other places for 60 other things you absolutely needed now.
Trzeba było pójść w 60 różnych miejsc i załatwić 60 różnych spraw. To zajmowało mnóstwo czasu.
So it was very time-consuming and very complex.
But it was worth it to shoot on the city streets.
Ale warto było robić zdjęcia na ulicach.
And New York offered yet another natural resource, the best actors.
Nowy Jork dysponował jeszcze jednym bogactwem naturalnym. Najlepszymi aktorami.
New York actors come from the stage, and they have learned their craft.
Nowojorscy aktorzy pochodzili z teatrów i znali swój fach.
Tracy, Bogey, Cagney all started on stage.
Tracy, Bogart, Cagney, oni wszyscy zaczynali w teatrze, byli prawdziwymi aktorami.
They were truly actors.
Maybe it's associated with people growing up in crowded places,
Może to ma związek z dorastaniem w zatłoczonych miejscach.
New York actors are thought to be better, more range, more versatile,
Aktorzy z Nowego Jorku uchodzą za lepszych, bardziej wszechstronnych. Są cwani,
streetwise.
quicker on your feet, tougher, a little more of an actor.
bardziej rezolutni, twardsi. Mają swoje zdanie.
I think the sense of excitement about acting, in a funny way, really began with Marlon.
Całe zamieszanie z aktorstwem zaczęło się od Marlona.
He was such a miracle when he first appeared.
Był objawieniem. To było widać na pierwszym... Zobaczymy się jeszcze? Po co?
Exemplified by Brando, the New York actors' work was utterly realistic and presented a new kind of New York hero.
Brando i inni nowojorscy aktorzy grali bardzo realistycznie i prezentowali nowy rodzaj bohatera. Chcesz poznać moją filozofię życiową? Zrób to, zanim on to zrobi.
But some New York movies have no hero at all.
W niektórych filmach brak pozytywnych postaci.
There's no hero in Sweet Smell of Success.
W słodkim zapachu sukcesu żadnego z bohaterów nie można polubić.
There's almost no likable character. It's shockingly mean.
Wszyscy są podli, łącznie z Nowym Jorkiem.
And there is a part of New York that is that.
Sweet Smell of Success focused on one of the least seen and least seemly parts of show business, press agents and gossip columnists, people like Burt Lancaster's J.J.
Słodki zapach sukcesu skupił się na najmniej znaczących postaciach w showbiznesie, agentach prasowych i redaktorach kronik towarzyskich, takich jak grany przez Burta Lancastera J.J.
Hunsecker and Tony Curtis's Sidney Falco.
Hunsaker czy Sidney Falco Tony'ego Curtisa. Dzięki niemu dotrę na szczyt.
Men who would stop at nothing to get what they wanted,
Ludzie, którzy nie cofną się przed niczym, by osiągnąć cel.
I want that boy taken apart.
Masz się pozbyć tego chłopaka.
and whose only real allegiance was to themselves.
I którzy są lojalni tylko wobec siebie.
The sweet smell of success.
Słodki zapach sukcesu.
Oh, my nerves.
Ten film doprowadzał mnie do szaleństwa.
That movie <laughs> made me crazy.
JJ, please. Look, I can explain.
Wszystko ci wyjaśnię.
It probably shows the most brutal side of New York.
Pokazuje najbardziej brutalne oblicze Nowego Jorku.
If there are people out there who think New York is a city full of heartless human beings, if they watch Sweet Smell of Success, they will have their prayers answered because it is heartless.
Jeśli ludzie sądzą, że Nowy Jork to miasto bezdusznych kreatur, ten film będzie dla nich potwierdzeniem.
Don't remove the gangplanks.
Nie pal za sobą mostów.
You may want to get back on board.
Kiedyś będziesz chciał wrócić.
JJ, it's one thing to wear your cloak.
Noszenie obroży to jedna rzecz, ale kiedy zmienia się w pętlę na szyi, wybieram wolność.
When it turns into a noose, I'd rather have my freedom. The man in chains always
The dialogue by Clifford Odets is just absolutely brilliant.
Więzień zawsze chce wolności. Dialogi Clifforda Odetsa były wyśmienite.
He was an absolute poet of New York.
Był poetą Nowego Jorku. Jest pan ślepy.
I'd hate to take a bite out of you, Sidney.
Nie chciałbym cię ugryźć, Sydney.
You're a cookie full of arsenic.
Jesteś ciastkiem z arszenikiem w środku.
Full of arsenic.
The cat's in the bag and the bag's in the river.
Chłopak jest w worku, a worek w rzece.
Cat's in a bag and the bag's in a river. Don't be a two-time loser, as they say.
Nie bądź frajerem. Kara może być sroga.
The penalty could be severe.
Most of the film takes place at night, and it was shot in the real Times Square, in these glossy nighttime views of all the slick streets and the bright lights.
Akcja dzieje się głównie w nocy i była kręcona na Times Square. Widać mokre ulice i miejskie światła. Słodki zapach sukcesu jest fantastyczny od pierwszego ujęcia.
And even from the very first shot of Sweet Smell of Success, it's dazzling.
Gazety upadają na chodnik.
Newspapers drop to the sidewalk. Tony Curtis takes one and goes inside an even more brightly lighted lunch counter.
Tony Curtis bierze jedną i wchodzi do jasno oświetlonego baru. Jest 11 wieczorem, ale jest bardzo jasno.
And it's a lunch counter, but it's 11 o'clock at night, and it's incredibly bright.
Noc zmienia się w dzień.
So it's as if night is turned into day.
Chodzi o to, że jeśli jesteśmy w miejscu, gdzie zaburzony jest cykl dnia i nocy, to czy może tam obowiązywać jakikolwiek inny porządek?
You can't tell the difference. And I think the idea there is that if this is a place where the very cycles of day and night are reversed, then what other kinds of orders might be under question?
Kocham to podłe miasto.
I love this dirty town. <laughs> You know, it became the anthem, really, that movie.
Ten film stał się hymnem, to kwintesencja Nowego Jorku.
It was the quintessential New York film to beat them all, really.
Brutalny, lecz inspirujący.
Brutal but inspiring, Sweet Smell of Success planted the seeds for another classic dark vision of the city.
Słodki zapach sukcesu miał wpływ na powstanie innej, ponurej wizji miasta.
It was definitely a New York noir, a New York Gothic.
To był Nowy Jork w gotyckim klimacie.
I was a little disappointed we had to shoot it in color.
Byłem rozczarowany, że musieliśmy kręcić w kolorze.
I would have liked to have done it black and white.
Ja wolałem, żeby to był czarno-biały film.
And all the animals come out at night.
Nocą wyłażą zwierzęta.
Whores, skunk pussies, buggers, queens, fairies, dopers, junkies.
Dziwki, lumpy, transwestyci, pedały, ćpuny, psychiczni.
Sick, venal. Someday a real rain will come and wash all the scum off the streets.
Kiedyś przyjdzie deszcz i zmyje to ścierwo z ulicy.
When you look at Taxi Driver, you're going to see New York at its most squalid.
Gdy ogląda się taksówkarza, poznaje się najbardziej plugawe oblicze miasta.
You see a kind of harshness and brutality of the city.
Jest brutalne i bezlitosne.
Is it true?
Czy jest prawdziwe?
Yeah, it is true.
That's totally an accurate portrayal of certain people that did exist.
Chyba tak. To precyzyjny obraz prawdziwych ludzi.
I've seen those people on the streets and felt that danger and felt that reality.
Widywałem ich na ulicy i czułem to zagrożenie.
Schrader thought about maybe doing it in San Francisco, a couple of other places, but he realized that no, the idea of being alone is best in a crowd.
Schrader zastanawiał się nad San Francisco i innymi miejscami, ale zrozumiał, że samotność najlepiej pokazać w tłumie.
And this city's the thickest in a way.
Poczucie zagrożenia w taksówkarzu można było osiągnąć tylko w tym mieście.
The sort of creeping through the night feeling of Taxi Driver is it can only really work in this city.
Taxi Driver, to me, was like a dream world, even though we're dealing with, you might say, the urinal of New York City.
Taksówkarz kojarzy mi się z marzeniem sennym, mimo że opowiada przecież o mętach Nowego Jorku.
The whole state of Travis Bickle's mind from each morning like a dream state.
Stan umysłu Travisa Bickla przypomina stan snu.
I just get a sense of danger, the way Travis Bickle sees the world, that creeping sense of almost a feeling of a time bomb about to go off at some point in the story.
To, jak Travis Bickle patrzy na świat, przeraża mnie. Jest jak bomba zegarowa, która ma zaraz wybuchnąć. Jest outsiderem odrzuconym przez społeczeństwo i musi jakoś do niego wrócić.
He's the outsider looking in. He's dispossessed from society. He's humiliated in a way, and he has to find his way back.
I popada w obsesję.
And he finds his way back through obsession.
She appeared like an angel
Pojawiła się jak anioł pośród plugawego tłumu.
out of this filthy mass.
Jest sama.
She is alone. They cannot touch her.
Nie mogą jej dotknąć.
Few New York movies ever depicted romantic longing more pathetically.
Niewiele nowojorskich filmów pokazało romantyczną tęsknotę w bardziej wzruszający sposób.
You gotta be kidding.
Chyba żartujesz. Dlaczego?
This is a dirty movie.
To jest porno.
Well, yeah, I mean, I come and this is not so bad.
Czasem tu wpadam, to nie jest takie złe.
Film, I don't
Równie dobrze mógłbyś powiedzieć, chcecie zerżnąć.
New York has always been the perfect setting for stories about people who fail to connect.
Nowy Jork to idealne miejsce dla historii o ludziach niepotrafiących się porozumieć.
But that's only one side of this complicated city.
Ale to tylko jedna strona tego skomplikowanego miasta.
As the movies have often shown us, it's also not a bad place to fall in love.
Jak pokazał już niejeden film, to również dobre miejsce, żeby się zakochać.
When we come back, the city of romance.
Za chwilę poznamy miasto miłości.
There's no question that movies tend to romanticize almost everything.
Kino ma tendencję do idealizowania wszystkiego.
And therefore, New York is one of the things they romanticize.
Nowy Jork też przez to przeszedł.
But they don't have far to go with it because it is so shiny and glittery and beautiful.
Ale wiele mu do tego wyidealizowanego obrazu nie brakuje, ponieważ jest lśniący i piękny.